Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na materiał, w którym opowiem Wam trochę o moich nowych zimowych ciuchach rowerowych oraz o pierwszym i zarazem ostatnim wyścigu gravelowym, jaki będę miał okazję przejechać w tym roku, o dźwięcznej nazwie Zimowy Szwung. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dobra, udało mi się wjechać do lasu, bo wszędzie, gdzie jestem odsłonięty, strasznie mocno wieje i nie wiem, czy w ogóle byłoby coś słychać z tego, co mówię. Chociaż dzisiaj to i tak pikuś, bo wiać to wiało wczoraj wieczorem, jak się wybrałem na krótką rundkę, żeby przetestować sobie lampki rowerowe. No ale dobra, nie o tym. A więc zacznijmy od ciuchów rowerowych, ponieważ podejrzewam, że zdecydowana większość z Was właśnie po to włączyła ten film. Także już bez zbędnego przedłużania lecimy po kolei od góry. Pod kaskiem znajduje się po prostu zwykła czapka termoaktywna. Nie żadne merino, ani nic z tych rzeczy. Choć planuję taki zakup w najbliższym czasie, ponieważ na jednej z ostatnich jazd zaczęło mi lekko dokuczać zimno już w głowę. Dlatego chyba trzeba zainwestować jednak w jakąś czapkę z tą wełną merino. Ale do takich temperatur 0, minus 2 i nawet dość porywistego wiatru zwykła czapka, ona jest chyba z Decathlonu model. Teraz nie będę jej ściągał, ale gdzieś tutaj Wam wrzucę zdjęcie lub nazwę tego modelu, jeżeli znajdę. No i generalnie wszystkie linki do rzeczy, które będę omawiał na filmie, znajdziecie na dole w opisie filmu. Teraz dalej, no tutaj zwykły jakiś tam buf, komin. Teraz akurat mam polarowy, ale mam też jakieś zwykłe takie szmaciane z poliestru i tym podobnych materiałów. Ubieram w zależności od tego, jak bardzo jest zimno. Dziś mamy 2-3 stopnie i dość mocny wiatr. Dlatego stwierdziłem, że wezmę sobie jednak polarowy, żeby gdzieś tam te ciepło lepiej było trzymane tutaj przy szyi. No i lecimy niżej. Kurtka Rogelli Wadded. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Jeśli nie, to przepraszam i mnie poprawcie. Kurtka, w której jadę już chyba trzeci albo czwarty raz. I muszę przyznać, że jestem naprawdę z niej bardzo zadowolony. Jest bardzo ciepła, wiatroszczelna. Naprawdę dobrze trzyma temperaturę i w miarę dobrze oddycha. Nie jest ona co prawda wodoodporna, ale według producenta jest czymś zaimpregnowana. Przez to, jak możecie zobaczyć teraz na zdjęciach, kiedy jechałem w lekki, jak i czasami mocniejszy deszcz, po półtorej godziny byłem suchy, także myślę, że przynajmniej do pierwszego jednego lub nawet kilku prań, jeżeli się nie będzie tego impregnowało, to jakąś tam odporność na deszcz będzie miało. Także generalnie po tych kilku jazdach w temperaturach nawet do -4 i porywistego wiatru sprawdziła się bardzo dobrze, więc myślę, że mogę ją spokojnie Wam polecić. Kolejny temat, rękawiczki. W tym momencie mam model, to jest trekkingowy model. Ło, ale kłoszeń wleciał, żeby była atrakcja na filmie. Model Forclaz, trekkingowe rękawiczki z Decathlonu. Używam już od chyba 2 lat. Jestem z nich bardzo zadowolony, przede wszystkim dlatego, że mamy łatwy dostęp do paluszków. Dzięki temu, kiedy jest nam zimno, zakładamy. Kiedy robi się trochę chłodniej, zakładamy i możemy sobie, że tak powiem, kontrolować troszeczkę temperaturę naszych dłoni. Dla mnie o tyle dobre, bo mam dzięki temu łatwy dostęp do smartfona czy do kontrolera, jak latam dronem. No ogólnie ułatwia mi to bardzo robienie zdjęć i nagrywanie podczas wycieczek. Sprawdzają się do nawet temperatur w okolicach 0 stopni. Nie mają żadnej ocieplanej wkładki, ale są za to wiatroszczelne, dzięki czemu nawet wieczny, chłodny dzień, tak jak dzisiaj, kiedy mamy 2-3 stopnie i dość porywisty wiatr, komfort cieplny jest zachowany i jedzie mi się naprawdę dobrze w tych rękawiczkach. Na temperatury koło zera i już na minusie mam również rękawiczki z Decathlonu. Modelu dokładnie nie pamiętam, mam je w ogóle w plecaku teraz, dlatego dziś Wam zaraz na przebitce pokażę, jak wyglądają oraz wyświetlę Wam, jaki to jest dokładnie model. I w tych rękawiczkach jeżdżę, kiedy właśnie temperatura spada poniżej zera, no i kiedy wieje bardzo silny, porywisty, mroźny wiatr. I jeździłem w nich do temperatur maksymalnie chyba -7 czy -9 i również sprawdzały się bardzo dobrze, więc mogę szczerze polecić. Przy temperaturach powyżej zera nie polecam, gdyż ręka Wam się spoci, przynajmniej tak jest u mnie. Dlatego właśnie kiedy są temperatury dodatnie, to jeżdżę w tych forklazach, a kiedy spada poniżej zera, ubieram bądź zabieram czasami ze sobą właśnie dwie pary, w zależności od tego, jak się klaruje prognoza podczas wyjazdu, który mam zaplanowany, i wymieniam w zależności od tego, kiedy jest mi za zimno bądź za ciepło. Schodzimy niżej, spodnie rowerowe zimowe z Decathlonu, model Van Rysel Race bodajże. To akurat miałem zadanie ułatwione, ponieważ dosłownie kilka dni przed moją planowaną wizytą do Decathlonu Przemek Perka wrzucił na grupę eskerową na Facebooku post, w którym w kilku zdaniach wyrażał opinię na temat swojej garderoby zimowej. I jak się okazało, właśnie ten model spodni również miał okazję już przetestować, dlatego podczas mojego późniejszego wyjazdu do Decathlonu miałem sprawę trochę ułatwioną.
Ale mimo to przymierzyłem praktycznie każdy model, który był tam dostępny. No i nawet pod kątem jakości i grubości materiału, no to te spodnie wypadały najkorzystniej. Mają dość gruby, polarowy podkład w środku. No i są według producenta również wiatroszczelne i wodoodporne, co również miałem okazję przetestować. I faktycznie jeżeli chodzi o absorbowanie wody, no to jak też możecie zobaczyć na kilku zdjęciach czy przebitkach, które Wam nagrałem, ta woda nie wsiąka, tylko po prostu zostaje na materiale i po jakimś czasie odparowuje, przez co no jest komfort cieplny zachowany. Testowałem je w temperaturach dodatnich oraz ostatnio miałem okazję wyjechać przy -4 i lekkim wietrze. Specjalnie nie ubierałem żadnej bielizny termoaktywnej pod spód, aby właśnie sprawdzić, jak sobie same spodnie poradzą. No i muszę Wam powiedzieć, że na szosie pod wiatr, no to lekko w uda zmarzłem. Natomiast kiedy wjechałem do lasu, gdzie byłem osłonięty od wiatru, no to komfort cieplny powrócił. Także przynajmniej w mojej opinii do okolic 0 stopni spokojnie można jeździć w tych spodniach bez żadnej dodatkowej warstwy pod spodem. Natomiast jeśli już temperatura spadnie poniżej zera i będziemy jeszcze jechali gdzieś w jakimś mocniejszym wietrze, no to tutaj sugerowałbym ubrać pod spód jakąś bieliznę termoaktywną. Dziś z kolei mamy 2 stopnie i dość mocny wiatr. Ja tak właśnie zrobiłem, że mam pod spodem jeszcze termoaktywne leginsy. No i powiem Wam, że jest mi nawet aż za ciepło troszkę. Także myślę, że w temperaturze właśnie -2, -4 czy nawet do -5 taki zestaw jak najbardziej się sprawdzi. I myślę, że mogę tutaj spokojnie te spodnie polecić. Tym bardziej, że no cena 300 chyba paru złotych za zimowe spodnie to tak naprawdę wcale nie jest jakoś bardzo dużo. Nie jest też mało, to prawda. No ale jednak zimowe ciuchy z reguły są trochę droższe od tych letnich. No dlatego jeżeli już planujecie jeździć zimą, no to sugerowałbym jednak odżałować troszkę kasy i kupić coś porządniejszego niż później się wkurzać, żałować, wymieniać i kupować dwa razy. Ja często też padałem ofiarą tego słynnego powiedzenia, że chytry dwa razy traci, i często też zdarzało mi się właśnie kupować coś po taniości, a potem i tak kupowałem ten droższy model. Co też ma swoje plusy w pewnym sensie, bo dzięki temu mam porównanie, jak sprawują się jakieś tańsze ciuchy, a jak droższe. Choć nie jest to regułą, zdarzały się i tanie, dobrej jakości zakupy, ale czasami warto jednak uczyć się na błędach innych. Dlatego między innymi z tego powodu właśnie dzisiaj ja z wami dzielę się swoimi doświadczeniami, ponieważ ten film nie jest w żaden sposób sponsorowany. Wszystkie ciuchy, o których tutaj wspominam, kupiłem za własne pieniądze i to jest moja, no jak już nieraz mówię, nie obiektywna, a subiektywna opinia na temat użytkowania właśnie tych ciuchów. No to schodzimy niżej, czyli teraz kilka słów o moich zimowych butach rowerowych. No i tutaj niestety miło nie będzie. Muszę przyznać, że mój początkowy hurra optymizm w ostatnich dniach mocno opadł, ponieważ jak się okazało, im niższe temperatury, im trudniejsze warunki atmosferyczne na dworze, tym buty sprawowały się coraz gorzej. Ostatnio właśnie miałem okazję, aby przetestować te buty w prawdziwie zimowych warunkach, gdzie temperatura spadła do -4, lokalnie pewnie nawet mniej, a odczuwalna była co najmniej kilka stopni niższa. Dlatego ubrałem już setup typowo zimowy, czyli najgrubszą skarpetę z dodatkiem chyba 40% merino i ruszyłem na taką dwugodzinną przejażdżkę po swoich lokalnych ścieżkach leśnych. No i niestety już po dosłownie godzinie zacząłem odczuwać dyskomfort w palcach u stóp, który z każdą kolejną minutą tylko narastał. Do tego stopnia, że kiedy wróciłem po niecałych 2 godzinach do domu, palce u stóp miałem praktycznie przemarznięte. No muszę przyznać, że nie tego spodziewałem się po typowo zimowych butach rowerowych. Liczyłem co najmniej na 2-3 godziny jazdy w komfortowych warunkach. Kurde, jeszcze zaczyna padać. Niby człowiek wiedział, a jednak się łudził. No dobra, ale póki jeszcze się tak na maksa nie rozpada, to postaram się dokończyć. Tak więc nie tego spodziewałem się po typowych zimowych butach rowerowych. Liczę jeszcze na to, że problemem może być wkładka, która jest w tych butach dosyć cienka jednak. I mam w planach zakup jakiejś bardziej ocieplanej wkładki, może z jakimś dodatkiem srebra i tym podobnymi rzeczami. Zobaczymy. Ponadto mam jeszcze w planie użycie ich z wkładkami chemicznymi, takimi ocieplaczami z Decathlonu, które używałem już w tamtym roku, kiedy jeździłem w butach letnich i ochraniaczach na buty. Kurde. No i zobaczymy, jak to się jeszcze sprawdzi. Choć wiadomo, na dłuższą metę takie rozwiązanie jest mało ekonomiczne, dlatego liczę, że może te wkładki ktoś pomogą. Dodatkowo idą do mnie już w paczce skarpety, które są uważane za ponoć najcieplejsze skarpety na świecie. Takie reklamują w sieci ich producenci. No także zobaczymy, aczkolwiek też tutaj niestety nie ma zbyt dużych nadziei, ponieważ konfrontowałem swoją opinię z chłopakami z grupy eskeroznawców, którzy również, gdzie czuję się trochę współwinny, za moją pierwszą opinią nabyli właśnie te buty. No i po pierwszych jazdach właśnie w takich mocno ekstremalnych zimowych warunkach również mieli mieszane uczucia. Wydaje mi się, że też spodziewali się czegoś więcej. Tak więc mój przypadek nie jest odosobniony i no i może faktycznie te buty nie są tak dobre, jakie się recenzuje w internecie. Nie wiem.
Być może to też kwestia naprawdę ekstremalnych warunków, w jakich ostatnio mieliśmy okazję wszyscy po kolei je testować, ponieważ również i Przemek, który z kolei testował zupełnie inny model butów, de facto prawie 2 razy droższy, również odczuwał spory dyskomfort podczas swoich tych właśnie zimowych przejażdżek, więc kto wie, może po prostu te warunki jednak są zbyt ekstremalne nawet na buty zimowe. Nie wiem, będę to jeszcze sprawdzał oraz konfrontował z chłopakami. No i zobaczymy. Za jakiś czas myślę, że jakąś aktualizację w tej kwestii wrzucę na kanał i zobaczymy, czy te buty się sprawdzą, czy jednak będzie trzeba kombinować jakoś inaczej z tymi jesienno-zimowymi dłuższymi wyjazdami. Dobra, mała przerwa w gadaniu, bo się trochę rozpadało. Pojadę gdzieś poszukać jakiejś wiatki, żeby gdzieś się może schować na chwilę. Herbatka na takich jesienno-zimowych wypadach to jest naprawdę dobry patent i szczerze polecam. Z mojego jeszcze zimowego ekwipunku, jak widzicie, jeżdżę obecnie z plecakiem. To jest mój stary plecak 4F-a czy 4F-a, nie wiem jak teraz, jak to się poprawnie w Polsce wymawia. W każdym bądź razie ten plecak mam już od chyba 10 lat. Kiedyś jeszcze jak jeździłem rowerem MTB, to używałem go bardzo często, praktycznie za każdym razem. Obecnie latem, czyli wiosną nie używam go prawie wcale, chyba że na jakieś dłuższe wypady. Za to jesienią i zimą bardzo często. Głównie z powodu miejsca na bukłak, który tutaj właśnie mamy. A dlaczego właśnie jeżdżę jesienią i zimą z bukłakiem? Ponieważ woda, która jest w bukłaku, grzeje się temperaturą naszych pleców, które latem to co prawda nie jest pożądane, ponieważ się bardziej pocimy, przez co no, woda byłaby jeszcze bardziej ciepła i plecy spocone. Natomiast zimą czy jesienią jest to efekt z kolei bardzo pożądany, ponieważ dzięki temu mamy przez cały czas, przez całą drogę ciepłe picie. I o ile jeszcze w ciągu takich temperatur lekko na plusie picie z tych bidonów powiedzmy nie jest najtragiczniejsze, ponieważ no, jest po prostu zimna woda, czy tam napój, cokolwiek mamy.
Natomiast jeżeli już temperatury spadają poniżej zera, to ta woda po prostu zamarza i nagle mamy kostki lodu zamiast wody i chociażbyśmy chcieli się napić, to nie mamy takiej możliwości. Dlatego w takiej sytuacji bardzo dobrze sprawdza się tego typu plecak z bukłakiem. No minusem może być tylko to, że ta woda, która jest w tej rurce akurat, no to ona jest jednak z przodu tutaj i jest cały czas narażona na warunki atmosferyczne, więc ten pierwszy łyk bardzo często jest bardzo zimny, więc można go albo po prostu przełknąć, albo wypluć i kolejnego łyka picia wody, czy czego tam sobie nalejemy, mamy już ciepłą, ponieważ idzie z bukłaka, który jest z tyłu. Także generalnie bardzo polecam takie rozwiązanie. Wspominałem o nim już kiedyś, kiedyś na jednym z moich pierwszych filmów na kanale. No ale takie małe przypomnienie na pewno się przyda, ponieważ nie każdy może oglądał te stare filmy i może lepiej, żeby nie, bo jak sam sobie nieraz włączę, to no nieważne. Dobra. Ja nigdy nie byłem dobrym mówcą i dlatego właśnie między innymi z tego powodu postanowiłem kilka lat temu, już w sumie ponad 2 lata temu, założyć ten kanał, żeby właśnie tą umiejętność mówienia do kamery jakoś zwiększyć, przełamać się w tej kwestii, ponieważ no, lubię nagrywać filmy, lubię pokazywać fajne miejsca, a zawsze miałem problem z tym, żeby coś mądrego przy tym powiedzieć. No i właśnie z tego powodu postanowiłem już 2 lata temu, aby się przełamać, zaryzykować. No, co będzie, to będzie. Ja wiem, że internet jest okrutny i jest sporo osób, które hejtują różnych ludzi i uważam, że to jest okropne, paskudne i naprawdę no, brzydzę się czymś takim, tym bardziej, że najczęściej są to osoby anonimowe, które w normalnym, realnym życiu, gdyby spotkały drugą osobę, to pewnie by nawet na nią nie burknęły, słowa by złego nie powiedziały, a w internecie czują się jak kozaki, bo są ukryci pod tym jakimś tam dziwnym nikiem i myślą, że są bezkarni, co nie jest do końca prawdą i niejednokrotnie osoby, które gdzieś tam naprawdę bardzo mocno obrażały, czy wręcz groziły innym ludziom, już nieraz ponosiły tego bardzo srogie konsekwencje. No ale dobra, bo odbiegłem troszeczkę od tematu, nie o tym miał być dzisiaj odcinek, także widzę, że już przestało padać. Dopijam sobie jeszcze kilka łyczków herbaty i lecimy dalej i zaraz Wam troszkę opowiem jeszcze o tym moim zimowym, gravelowym wyścigu, zimowym szwungu, który już za kilka dni. Dziś właśnie ostatnia taka dłuższa przejażdżka właśnie w takich klimatach, w jakich będę jeździł za kilka dni, z tym, że będzie to wyścig nocny, także będzie to na pewno jeszcze większe wyzwanie, no ale o szczegółach za chwilę.
O, nie wiem, czy wy to na kamerze słyszycie, jak bardzo dzisiaj wieje. No, warunki bardzo zmienne. Raz w lesie zasłonięte słoneczko, bez deszczu, teraz wieje, pada. No takie typowo ultramaratonowe klimaty, więc w sumie dobrze. Jako trening. No nie wiem, czy ryzykować. Nie dość, że to takie mało stabilne, to jeszcze pada teraz to już śnieg. Wcześniej padał deszcz, deszcz ze śniegiem, teraz śnieg. Mega to wszystko śliskie i mało stabilnie to wygląda. Dobra, tam jest jakaś wiatka, chyba tam się schowam chwilkę i przemyślę temat. Nie, przemyślałem temat. Zbyt śliskie to jest. A ja nie mam zamiaru się tak zmoczyć, żeby później ponad 30 km jeszcze drałować taki przemoczony. Tym bardziej, że o, przestało padać. No to nic. Trzeba się zbierać, bo zaraz może znowu zacząć, a do domu daleko, tym bardziej, że trzeba trochę zmodyfikować tą rzeczkę. Miałem rzeczkę, strumyk, miałem przeprawić się nią właśnie w tym miejscu, a tak muszę poszukać jakiejś alternatywnej drogi. Zawsze jakieś przygody. Ale przynajmniej nie jest nudno, nie? <laughs> Ta pogoda dzisiaj to jest normalnie roller coaster. Raz słońce, raz deszcz, raz śnieg, raz wieje, raz nie wieje. No szok. Zobaczcie, jak się teraz pięknie zrobiła. Dosłownie minutę temu walił prawie że grad. Coś pięknego. No właśnie jedziemy po trasie, na której miał miejsce mój ostatni incydent dętkowy, po którym to właśnie zdecydowałem się przejść na tubeless. Póki co kapcia nie ma, także lecimy z kolejnym tematem odcinka. Po moich ostatnich deklaracjach na temat udziału w ultramaratonach przyszła pora na konkrety. Tak więc na kilka maratonów już się zapisałem. Na obecną chwilę jest to rozgrywany w maju nowy wyścig Ultra Dziki Zachód.
Organizowane przez pasjonatów kolarstwa gravelowego z Gubina i okolic. Przyznam szczerze, że nie miałem pojęcia o tym wyścigu. Organizatorzy sami się do mnie odezwali poprzez Instagram, ponieważ widzieli kilka moich relacji z tamtejszych okolic. No i zapytali się, czy nie chciałbym wziąć udziału w takiej imprezie. Szybko sprawdziłem grafik, okazało się, że jeszcze był tam luz w pracy. Tak więc szybka rezerwacja terminu, poczekałem na oficjalne zapisy, parę kliknięć, przelanie kasy. No i 11 maja 2024 widzimy się w Gubinie na dystansie 350 km. Drugi oficjalny ultra, w którym na pewno już wezmę udział, jest Wataha, o której wspominałem. Dosłownie 2 dni po opublikowaniu filmu podjąłem decyzję, zapisałem się, wykupiłem jeszcze pakiet preorderowy. Oficjalne zapisy co prawda na moment nagrywania tego filmu jeszcze nie ruszyły, ale osoby, które wykupiły pakiety w tych preorderach, mają po prostu pierwszeństwo, więc miejsce mam raczej pewne. No i nic nie wskazuje na to, żebym udziału w tym ultramaratonie nie wziął. Także dajcie znać, być może ktoś z Was też bierze udział w zimowej Watasze, bo być może uda się wbić piąteczkę w styczniu w Skarżysko-Kamiennej. No ale zanim przyjdą jeszcze te noworoczne ultramaratony, przede mną wyścig jeszcze w tym roku. Znaczy wyścig to może złe określenie, przynajmniej w założeniu, jaki ja mam w planie. No ale koncept jest ogólnie wyścigu, więc nie jest tak to będę nazywał. A konkretnie mam na myśli Zimowy Szwung, czyli nocna wyrypa organizowana przez Kórnickie Bractwo Rowerowe. Kameralna impreza w okolicy Poznania. W tym roku startuje na 4 dystansach. Dziennym 55 km, gdzie dozwolona jest jazda również na e-bajkach, z tego co doczytałem, oraz 3 wyścigi nocne. 50, 100 i 150 km gravelowej wyrypy nocą. Przyznam szczerze, że po pierwsze bardzo zaciekawiła mnie formuła tego wyścigu, ponieważ nie słyszałem jeszcze wcześniej o żadnym takim typowo nocnym gravelowym wyścigu, bo o szosowych to już gdzieś tam wcześniej słyszałem między innymi dzięki Darkowi i Adrianowi, na przykład Tour de Silesia, w której chłopaki brali udział w zeszłym roku. Natomiast o gravelowym nie miałem pojęcia, że ktoś taki organizuje. No i jeszcze jak się okazuje, jest to całkiem blisko mnie, bo mam niecałe 2 godziny jazdy i wolne w tym czasie, więc grzechem byłoby nie skorzystać i spróbować. Tym bardziej, że będzie to na pewno bardzo ciekawe doświadczenie, zupełnie coś innego, ponieważ zdarzały mi się do tej pory jakieś krótkie, incydentalne trasy nocą po lasach.
No ale takich 100 km. Mówię 100, ponieważ ja się akurat na setkę zapisałem. Miałem w planach też 150, ale jednak uważam, że na warunki, czyli właśnie noc i temperatura też jaka będzie panowała, no 150 to może być trochę dla mnie za dużo, więc nie chcę tutaj przeginać. A z kolei 50 to wydawało mi się ciut za mało, dlatego zdecydowałem się na wariant pośredni, czyli setkę. Tym bardziej, że wyścig organizowany jest 2 grudnia od godziny 16 bodajże są starty, tam co 2 minuty starty indywidualne. A u mnie w mieście 3 grudnia będzie miała miejsce 9. edycja Rajdu Mikołajów, w której brałem udział w zeszłym roku i zostałem również zaproszony przez organizatorów i w tym. Dlatego, no, żeby się wyrobić na spokojnie, wrócić do domu, odespać i na drugi dzień mieć siłę i energię na udział w tym rajdzie, no to stwierdziłem, że setka będzie tutaj optymalna. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak taki wyścig będzie wyglądał, ponieważ w internecie jeszcze do tej pory nie widziałem żadnej relacji wideo z tej imprezy. Może dlatego, że to jest no mały, kameralny wyścig. Tam z tego co widziałem, potwierdzonych i zapisanych uczestników jest w tej edycji 68, no coś koło 70 w każdym bądź razie. Mimo wszystko uważam, że może być warta przejechania, no i podzielenie się z wami relacją z takiej nocnej wyrypy. Nie wiem, ile będzie widać, ponieważ będę jechał pewnie z GoPro, a wiadomo jak nagrania z GoPro wyglądają w nocy. No ale będę jechał z dość mocnym oświetleniem mojego Lumitopa, którego już recenzowałem w ostatnim filmie. Dodatkowo będę miał pewnie jakąś czołówkę albo inną lampkę na kask, bo to cały czas jeszcze testuję i rozważam, w jakim setupie końcowo pojadę. W każdym bądź razie na pewno postaram się coś nagrać, więc jeśli jesteście zainteresowani, to w dniu zawodów wrzucę na pewno jakiś post z linkiem do trackingu, jeżeli ktoś będzie chciał śledzić mnie na żywo. Być może wrzucę go również pod tym filmem na dole, w opisie gdzieś. No i na Instagramie na pewno też jakieś tam relacje postaram się udostępniać, także jeśli ktoś jest zainteresowany, no to serdecznie zapraszam. Dobra, tyle na dziś ode mnie. Ja sobie dalej kręcę tymi moimi leśnymi ścieżkami. Dzisiaj 8 dyszek w planie. Mówię, ostatnia taka dłuższa trasa przed tym wyścigiem, ponieważ za niespełna, no lekko ponad tydzień Już ma miejsce termin wyścigu. Słoneczko znowu się przebiło, także nie jest źle. Aż tak mocno nie zmokłem. Ciuchy swoje zadanie spełniają, także jest dobrze. Dobra, także już bez zbędnego przedłużania żegnam się z wami standardowo, życzę wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru czy też nocy, w zależności kiedy oglądacie to wideo. I do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!